Cześć Wam, z tej strony MatShrimp. Pokażę dzisiaj Wam nowe krewetki, które doszły do mojej hodowli. Są to krewetki Camouflage Tiger. Krewetki pochodzą z hodowli od Shop and Shrimp. Zaraz przejdziemy do klimatyzacji krewetek. Oczywiście no, ciężko mi to będzie pokazać, więc wrócę do Was, jak będę już je miał w oto tym akwarium. Postaram się Wam opowiedzieć coś o tym zbiorniku. Więc y, ja przystępuję do y, klimatyzacji i już wkrótce do Was wrócę. O, witam Was ponownie. Krewetki już mamy w zbiorniku. Y, krewetki Camouflage Tiger. Y, powiem trochę o zbiorniku. Zbiornik jest y, wystartowany na podłożu Master Soil. Warstwa około centymetra. Zbiornik ma, można no, powiedzieć, nie mam tego akurat zapisane, ale zbiornik ma około trzech miesięcy, prawie trzy, więc yy, no w tym nie będzie żadnego problemu, bo biologia jest naprawdę rozwinięta. W tym, że patrząc się, że jest trochę glona, ten zbiornik naprawdę wyglądał dość inaczej, zanim te krewetki w ogóle tutaj dotarły, nie? Tylko podczas podmian go trochę oczyściłem, więc można powiedzieć, no to jest niebo a ziemia w tej chwili. No teraz sobie zbliżę, może zobaczymy z, bliż, z bliska tą te krewetki tutaj, więc no, no taka, no można powiedzieć, no takie krewetki, no. One akurat mi się no fajnie podobają. Yy, tigery, to są pierwsze tigery w mojej hodowli, więc mam nadzieję, że no, będą się trzymać i, i rozmnażać tak jak powinny. Ogólnie już te krewetki miałem w planie, więc no jestem zadowolony, że już u mnie dotarły do hodowli. Pokażę Wam jeszcze może yy, jeden zbiornik, może dwa, yy, z krewetkami Tajwan. Są to krewetki Tajwan Bipanda i Tajwan yy, Blue Bolt. Więc no Blue Bolty no mnożą się bardzo fajnie.
No gradacji jest na pewno dużo. Niektóre są bardziej niebieskie, niektóre, niektóre są bardziej białe, biało-niebieskie. No ich na pewno naprawdę jest ich dużo. No tu, tu mamy akurat ładną sztukę. Nie chcę się wyostrzyć, ale no powiem wam, naprawdę jestem z tego zadowolony zbiornika. My mamy zbiornik jeszcze z krewetkami Taiwan Bipanda, więc no krewetki są, no można powiedzieć, no naprawdę jest tych krewetek dużo. Młode są, więc też nie ma żadnego problemu z tym zbiornikiem. Z mojej strony to już będzie wszystko, ja będę kończył. Na razie żegnam was. Do zobaczenia, cześć.